Dzień dobry, dzień dobry. Już żeśmy się tak dawno nie widzieli, chyba z tydzień. I jak zwykle, bo nie wiem, czy wytrzymacie do końca moich opowieści, więc tak, polubiajcie, prenumerujcie, piszcie i będziemy sobie odpowiadać na wasze pytania i będzie fajnie. A, a dzisiaj dla wszystkich zwierzolubów będzie o moich zwierzakach, bo ja od dziecka zawsze miałam pieski i kotki i konie. I kozy miałam też, miałam kozy. No więc takim, takim pierwszym moim właściwie smutną przygodą to był jamnik. I to było jeszcze w Wilnie. I myśmy miały kucharkę Niemkę. I jak ta sunia miała miod, to ona wszystkie te szczeniaki potopiła. I mama ją zwolniła z miejsca. Ja strasznie rozpaczałam. I później, jak żeśmy wyjechały z Druskiennik do Gdyni, to miałam terierka Boja. I to było śmiesznie tak, bo jak wybuchła wojna, to ja też miałam kozę, którą dostałam w prezencie. Miała na imię Basia. Nie mam jej zdjęć, bo ja zdjęć też nie mam. To jak wybuchła wojna, to Basia pierwsza biegła do schronu. A Boj też zginął gdzieś nam, jak żeśmy uciekały z Rumi do Gdyni. On się chyba wystraszył tego bombardowania. Bo jak żeśmy dotarły po dziesięciu godzinach do Gdyni, to jego już nie było. I później w czasie wojny, już w Gdyni, to miałam konia, który mieszkał z nami w piwnicy i miał na imię Rudy. I jak było bombardowanie, to on wtedy był w stajni, dlatego że ludzie w schronie nie pozwalali, żeby on z nami był w schronie. I on zginął też. To takie wszystko smutne, smutne historie.
A później, jak mieszkałam w, Gdy- w Warszawie, to miałam takiego, takiego fajnego owczarka, owczarka węgierskiego. Ja mieszkałam wtedy nad kinem Wisła i on się przybłąkał, bo ktoś go zostawił pod drzwiami. On później długo, długo ze mną był. A ponieważ ja bardzo dużo podróżowałam wtedy, bo pracowałam w liniach lotniczych, więc on był z mamą w Falenicy, Kubutek został. A później jak wyjechałam do Iraku, to miałam Picolino. Miałam Picolino. Picolino to był pudelek. I on był długo ze mną, był trzy lata. Przez cały mój kontrakt w Iraku był ze mną. Fajny był Picolino. On był śmieszny, bo on się zakochał kiedyś w wilczycy. To była wilczyca naszych sąsiadów. On tam ciągle do niej skakał, śmieszny był taki. A później jak przyjechałam do Abu Dhabi, to miałam też pudla, tylko tym razem czarnego. Miała na imię Pata. To jest Pata. W Abu Dhabi była fajna, ale ona była taka bardzo rasowa, z rodowodami w ogóle była. A tutaj jest, tutaj jest Pata. Miałam też fajne mieszkanko. Miałam taki fajny fotel bujany. I, i wtedy miałam też, i wtedy miałam też kotka. O, miałam też kotka. Kotka miałam, miałam. Ale to nie był mój kotek, to był, to był kotek wzięty. Kotek wzięty. Moja znajoma wyjechała na wakacje i zostawiła mi. On, on był razem wtedy, była Pata i był, i był ten, i był ten kotek. A to było w Abu Dhabi. A później jak się przeniosłam do Dubaju, to najpierw miałam misię. Miśka była wykarmiona, Miśka była wykarmiona smoczkiem, bo jej mama umarła. I ja ją wzięłam, najpierw ją karmiłam taką pipetką. Ona miała, ja wiem, może ze dwa tygodnie, jeszcze Była ślepa. I ją karmiłam pipetką, ona długo, długo była ze mną. A później, jak ja się przeprowadziłam z jednego mieszkania do drugiego, to ona ciągle wracała do tego starego mieszkania. Ja się bałam, że ją kiedyś samochód przejedzie. I zapytałam tych państwa, którzy się przeprowadzili, właśnie którzy mieszkali w tym mieszkaniu, gdzie ja mieszkałam. I zapytałam ich, czy może oni by ją wzięli, bo ja się bałam po prostu, że ona kiedyś wpadnie pod samochód. No i ona już u nich została. I ja wtedy sobie wzięłam z takiego, z takiego schroniska. Wzięłam sobie Żaka. Żak miał pięć lat i był ze mną osiem lat. To była taka bardzo smutna z Żakiem historia, bo ci państwo, którzy go chcieli, oni go przynieśli w ogóle, żeby go uśpić. Dlatego, że to byli Anglicy i im się kończył kontrakt. A wtedy jeszcze była kwarantanna w Anglii. I oni nie chcieli płacić za sześć miesięcy kwarantanny. I przyprowadzili go do uśpienia. I ta pani ze schroniska, moja znajoma, zadzwoniła do mnie. I mówi, słuchaj Teresa, może ty byś wzięła, bo ty nie masz teraz psiaczka żadnego. Ja powiedziałam tak, ja, tylko że ja muszę zapytać tych państwa, od których ja wynajmowałam swój domek, czy oni się zgodzą, bo oni mieli psa, takiego Laki miał na imię, a ten Rinaldo miał tak świetnie, koniecznie weź, to będzie Rinaldo, będzie miał towarzystwo. No i Żak był ze mną osiem lat, jeździł ze mną na rajd Gulf News, to był taki, co roku robili taki rajd po, po górach Gulf News Safari, rally było i on jeździł ze mną. I tutaj, patrzcie, tutaj siedzi, o, właśnie siedzi sobie, przy kierownicy siedzi, jechał ze mną na rajd safari. I on bardzo lubiał pływać. O, tutaj, tutaj proszę bardzo, na moim basenie, to jest nad basenem, to w Dubaju. A tutaj jeszcze mam jedno zdjęcie, też właśnie z tego, z tego Gulf Rally. Tu nawet jest jeszcze kawałek, kawałek zdjęcia. Tutaj nie, nie widać Gulf, ale jest jeszcze kawałek news. I on sobie tutaj siedzi. O, widzicie, i to był mój Pajero. Mitsubishi Pajero, bo nie mówi się Pajero, Tylko mówi się pajero. No, z hiszpańskiego pajero. I tutaj, tutaj też jest, o, to tutaj sobie siedzi. Mój żaczek był śliczny, był taki, taki rudzielec był, o widzicie, tutaj i tutaj. Kochany był żaczek. Bardzo, bardzo był, ale miał trzynaście lat. Niestety umarł na raka nerek. A tutaj, tutaj to też jeszcze tak, to konika już widzieliście. A to takie słabe to zdjęcie, ale widać, widać jak on tutaj przy kierownicy, przy kierownicy siedzi. Także ja zawsze, zawsze miałam, zawsze miałam dużo, dużo zwierzaków. Taki dobermanek był. Dobermanek. A i on miał na imię Chablis. Chablis, bo, bo, ja, bo ja bardzo lubię wino białe Chablis i on dlatego miał na imię Chablis. Fajny był. A tu jest chyba też jeszcze, jeszcze lepsze, lepsze zdjęcie z nim. Też Chablis taki o. On miał taką, za, taką zabaweczkę miał tutaj. A tutaj to też taki jeszcze portrecik Żaka. Patrzcie, jaki był piękny. A teraz jak jestem już w Polsce dziewięć lat, to nie mam, to nie mam, mam Jokerka, który przychodzi do mnie z Klaudią i z Jarkiem. I właśnie Jokerek teraz sobie leży na moim kocyku z Istambułu, bo on go bardzo lubi i sobie śpi. Możemy nawet zdjęcie zrobić, jak on sobie fajnie śpi. Możemy zrobić zdjęcie Jokerka, jak sobie fajnie śpi. No mówię wam, to jest taki pieszczoch, że nie wiem, Jokerek, no. Także ja, tak jak mówię, mam, mam Jokerka, który przychodzi z wizytą i mam kalendarz z pieskami. Widzicie, taki fajny, taki fajny, fajny kalendarz z pieskami. To sobie patrzę, patrzę sobie na takie fajne pieski. Bym chciała, chciałabym mieć, ale jak ja ciągle jeżdżę, ciągle jeżdżę, chyba, chyba mogłabym mieć jakąś taką miniaturkę do torebki, która by ze mną, albo taką czułałę, albo teraz są takie też miniaturki pudelków. No to wtedy, ale to tylko po Polsce bym go mogła zabierać, bo teraz za granicę to już chyba jeszcze można zabierać do kabiny, ale, ale to już, to już nie jest tak.
A to tutaj, a to fajna Pata bardzo lubiała na tym, na tym bujanym, na tym bujanym fotelu. Moja, a Miśka była fajna. No więc Pata, Pata miała bardzo śmieszny nawyk, bo ja, ona była ze mną zawsze, cały czas była ze mną, bo w tej Tanagrze, w której ja pracowałam w hotelu Meridien w Abu Dhabi, to był basen. I jak ja tylko otwierałam drzwi, to ona biegła i zaraz wskakiwała do tego basenu. I ten pool asystent dzwonił: madam, madam, Pata jest znowu w basenie. Także musiałam jej tłumaczyć, że nie wolno, że można sobie wchodzić do morza, a do basenu to raczej nie. A gdzieś mam też zdjęcia, jak ona jest w, na, w morzu pływa. Tylko musiałabym, musiałabym poszukać. No a Żak, a Żak to właśnie bardzo lubiał, bardzo lubiał zawsze siedzieć, siedzieć na przednim siedzeniu. Jak ja jeździłam na te rajdy, to on zawsze siedział na przednim siedzeniu. Miał nawet taki pasek, bo go przypinałam, bo, bo, bo na tych rajdach, no wiecie, jak się jeździ po tym, jak się jeździ po tych różnych wertepach, to tam strasznie, strasznie skacze, więc musiał być przywiązany, miał takie specjalne żelki. Siedział, siedział sobie, siedział sobie na tym, na Picolino to właśnie była taka śmieszna historia, jak on był zakochany w tej wilczycy. Ja musiałam go nawet wziąć do weterynarza, żeby mu dał taki zastrzyk na uspokojenie, no naprawdę, bo on dostawał szału tam z tą, z tą wilczycą. A Żak, no Żak to był taki ekskluzywny pudelek, miał swój własny basen, także nie musiał, nie musiał skakać do, do basenów Meridian, tylko miał swój własny, swój własny, fajny, fajny był ten basen, dwadzieścia pięć metrów. Każdy, każdy miał, każdy, każdy miał inny. Picolino, Picolino był niesamowity przytulas. Żak się bardzo łatwo obrażał. Ja pamiętam, kiedyś zapomniałam zostawić, bo on miał takie drzwi, że mógł sobie wchodzić i wychodzić. Ja któregoś, któregoś wieczoru zapomniałam, tylko zamknęłam, że one się nie ruszały. Także on całą noc został na zewnątrz i następnego dnia już był obrażony na mnie, nie rozmawiał ze mną przez pół dnia, nie rozmawiał ze mną. Bardzo się, bardzo się obrazi, obraził.
No a Bata była bardzo rozpieszczona. A Bata, ta, moja sąsiadka miała białego pudelka i on, on zawsze sobie wyścigi, wyścigi sobie zawsze, zawsze robił, robił. A, ale właśnie ka każdy miał, każdy z tych psiaków miał jakieś takie swoje, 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 ale wszystkie były bardzo fajne i bardzo rozpieszczone. A to był, a to był taki szorstkowłosy jamnik moich, moich znajomych. To w Abu Dhabi, w Abu Dhabi był. Śmieszny był taki, on, on bardzo, bardzo mnie lubił. Czy psy spały w łóżku? No spały, ale w nogach spały, w, w nogach spały. Ale misia, misia jeszcze jak była mała, jak była jeszcze malutka taka, to zawsze spała tutaj pod pachą, pod pachą u mnie, także tak śmiesznie myślała, że to mama jest. Spała sobie, spała sobie pod pachą. A tutaj to, to chyba, nie wiem, czy to tutaj, czy to tutaj nie jest pod krzesełkiem, a nie, to jest, to jest miśki zabawka, to jest miśki zabawka tutaj pod, pod tutaj ruda taka, bo ja myślałam, że to żak, ale nie, ja żaka wtedy jeszcze nie miałam, jak miałam miśkę, to nie miałam żaka, żaka miałam później, żaczka mojego kochanego miałam później, fajna. Moje psy, ponieważ ja, ja kocham samochody i wszystkie moje psy bardzo, bardzo lubiały samochody, zawsze jeździły, zawsze jeździły za, ze mną, także Żak, Żak jeździł, Bata i wszystkie, wszystkie, wszystkie jeździły. Nawet, nawet ta, nawet Miśka jeździła, jeździła ze mną samochodem. Także lubiała, lubiała. Pikolino, Pikolino też jeździł, też musiałabym gdzieś mieć, bo ja, bo ja w tym, w Iraku to ja miałam służbowy samochód, a, ale też, też jeździła, też jeździ, jeździł Pikolino, Pikolino. No bo ja bardzo dużo jeździłam samochodami, także moje psy musiały lubić jeździć samochodem. Ten, ten rajd Galvius to był cały dzień. Myśmy wyjeżdżali z Dubaju. Wyjeżdżaliśmy o szóstej rano, a wracaliśmy już jak było, było ciemno, bo myśmy jechali do, do chaty, a to jest jakieś sto pięć kilometrów od Dubaju. No ale jeździło się właśnie przez pustynię, nie autostradą, tylko przez pustynię. I tam żeśmy mieli w takich oazach, robiliśmy postoje i tam, tam wtedy było jedzonko i, i napoje, ale tylko niealkoholowe, no bo wiadomo, że w Emiratach To tylko na specjalne takie licencje można było wtedy kupować, kupować napoje alkoholowe. Także robiliśmy takie przerwy, no bo dwanaście godzin to nie można, trzeba robić przerwy. Wszystkie moje zwierzęta były bardzo grzeczne. Umiały podać łapę, umiały jak że siadł, umiały prosić, umiały skakać też takie, takie fajne na krzesełka i z krzesełek. Także takie różne sztuczki, a pudle w ogóle bardzo lubią. Pudle bardzo lubią sztuczki różne. Tak. Później przez, tak, przez takie koło skakały. Czy, czy zwierzęta uczą ludzi? Zwierzęta uczą ludzi przyjaźni, wierności. Dlatego, że zwierzęta potrafią naprawdę pokazać, co to jest, co to jest przyjaźń, co to jest wierność. No to ja, kochani, to ja już wam o moich zwierzętach opowiedziałam. A teraz, jak macie, ale na pewno macie zwierzaki, to napiszcie i wyślijcie zdjęcia, jakie macie. Czy macie kotki, czy macie pieski, czy macie lamy, czy macie kozy, czy macie króliki. Ja miałam króliki. Ja miałam i kanarki miałam. Króliki też miałam. Dużo królików miałam. No i miałam basie, to, to już wam mówiłam. I jak zwykle piszcie, prenumerujcie, polubiajcie i przyślijcie zdjęcia waszych zwierzaczków. Kocham was. Pa, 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 pa.